Witam wszystkich po dłuższej przerwie. Zacznę od tego widoku za oknem. Dzisiaj jest 25 września 2024 roku. Dopiero było lato, dopiero były upały i praktycznie z dnia na dzień zrobiła się jesień. Jeszcze zaskoczyła wszystkich tą straszną powodzią u nas na zachodzie Polski, ale do tego dopiero wrócę. Cieszę się, że tutaj u mnie jest cicho i spokojnie, że żadna tragedia tego terenu nie dotknęła. Staram się to bardzo docenić. Oczywiście no ten czas, bo już oczywiście mówiłem, że jestem na emeryturze. Cieszę się, że w ogóle dożyłem tej chwili, zasłużonej chwili, bo sobie na tą emeryturę bardzo mocno zapracowałem. Jeszcze się robi pewne błędy, jeszcze się czemuś ulega, a mianowicie powiem i troszkę może doradzę w kwestii szczepionek, bo uległem reklamie darmowej szczepionki przeciwko grypie, co oczywiście zdrowy rozsądek mówi tak, należy się zaszczepić, uniknąć przeziębień i grypy, ale ta ostatnia, co wziąłem teraz, to bardzo źle na mnie podziałała. Drugi tydzień czuję się źle. Boli mnie głowa, nie miałem, więc miałem w ogóle plan nagrać wcześniej ten filmik, ale i głowa mnie bolała, i oczy bardzo całe, wręcz oczodoły mi wysiadały, musiałem jakieś tabletki przeciwalergiczne, przeciwbólowe brać i kręgosłup, i mięśnie nóg, no normalnie tragedia z tą szczepionką. Ale w końcu troszeczkę się pozbierałem, no i mówię, nareszcie trzeba parę słów powiedzieć. Opowiem zaraz, co mi się ostatniej nocy śniło, ale oczywiście po przebudzeniu się, po zrobieniu tam porannych rytuałów, zjadłem śniadanie, obejrzałem telewizor i gdzieś tam w telewizji pojawił się taki napis optymistyczny. No są jednak mądrzy ludzie, którzy namawiają do pozytywnych zmian, no i właśnie był taki duży napis: czas na zmiany. No ja też myślę, że właśnie czas najwyższy na zmiany. I teraz tak, biorąc pod uwagę to, że u mnie też już jak u wszystkich czas leci, minęła młodość, przyszła emerytura, patrzę tak sobie po prostu na tą część tego osiedla i na te bloki, patrzę, powiem wam, z sentymentem, bo między nimi tak, a propos tragedii w 2008 roku, już o tym mówiłem, tą część ziemi śląskiej nawiedził huragan, u mnie tam od strony południowej właśnie w tej chwili odrasta las, którego huragan zabrał.
I teraz właśnie jak siedzę i patrzę na te bloki tutaj w słońcu, to przypomina mi się może tak około miesiąca taki obrazek we śnie oczywiście, gdzie od strony tutaj prawej, od wschodniej wchodzę w osiedle i nie wiem, w jakim czasie się znalazłem, gdzieś w przyszłości, ale to osiedle w ogóle nie przypominało już tego obrazka, który właśnie w tej chwili wspólnie oglądamy. Droga, która jest tutaj poniżej, troszkę pod blokiem, zupełnie wyglądała inaczej. Osiedle, jakbym powiedzmy wyobraził sobie tą część, na którą teraz patrzę, z lotu, już nie ptaka, jak się kiedyś mówiło, ale z lotu drona, wyglądało zupełnie inaczej. I nie będę opowiadać wszystkiego, ale bardzo mnie interesowało, czy stoi, w tym śnie oczywiście, czy stoi mój blok. I podchodzę, ale nie, blok już stała bryła, stała taka bryła w tym miejscu, gdzie mój blok, ale była bardziej jakby ją wydrukowali, jakby odlana była z takiego szarego betonu. Już było wszystko wykończone, ale to już był zupełnie inny styl. I widzę, stoi taki młody chłopak i pytam się go, w ogóle to zapytałem się, kim on jest. Nie wiem dlaczego, kim on jest. A on użył takiego terminu, że on, jako on osoba, to jest broksal. O, trudno mi to wytłumaczyć już. Chodzi o to, że jest broksalem, czyli jakby mieszkańcem tego osiedla i po prostu wtedy jak się przebudziłem, zastanowiłem się, skąd takie słowo broksal. Oczywiście każdy czas, każda epoka ma swój język, więc pewnie i to się kiedyś w przyszłości zmieni. Póki co cieszę się tym, co jest. Są ładne dni, już prawie takie troszeczkę ostatnie. No i ten pogodowy luksus jeszcze troszeczkę potrwa. Oby. I teraz tak, muszę powolutku opowiedzieć teraz już z sensem. Dlatego usiadłem wcześniej, ułożyłem sobie kartkę oczywiście, żeby to nie wyglądało za bardzo sztucznie. Ale mam kilka takich tematów, które oczywiście ruszę, ale nie jestem w stanie tego załatwić. Chodzi mi głównie o naszą polską patologię. Ale tu jeszcze wrócę do ostatniej nocy, bo najczęściej oczywiście opowiadam sny i nimi się opieram, na nich się opieram. Więc opowiem Wam tak. Byłem dzisiaj gdzieś na wschodzie Polski tutaj. Byłem prawdopodobnie w okolicach Lublina. Ktoś mi zarzucił, że nie wszystko się sprawdza. Oczywiście na YouTube to ja staram się opowiadać takie sny i takie historie, które mogą się zdarzyć na przestrzeni dłuższego czasu. Najbardziej sprawdzają mi się te krótkoterminowe sny, nawet w ciągu 2 dni.
na Facebooku i na to mam dowód. Ludzie czasem piszą, że mam dar Boży <clears throat> i w ogóle, no ale no tak to działa, że te sny się sprawdzają, więc ktoś tym wszystkim po prostu rządzi. I tak, dzisiaj w nocy znalazłem się gdzieś <clears throat> na wschodzie Polski, już tak jak mówiłem, i jechały dwa pociągi. Jechały dwa pociągi z kierunków przeciwnych. Ja opowiadam nieraz szczegóły, bo każdy szczegół może być ważny. Jechały pociągi, ale spotkały się na takim ostrym łuku. I teraz nie widziałem, żeby one się na przykład zderzyły, a ja zdążyłem w sumie wsiąść do tego jednego pociągu i w tym pociągu był mężczyzna, który mnie uświadomił, że to jest pociąg międzynarodowy i mówił mi, że będzie cyfra 18. Więc może to warto zapamiętać, czy będzie takie zdarzenie, nie wiem, jeśli chodzi o osiemnastkę, to może dopiero data, czyli w przyszłym miesiącu, a może za kilka miesięcy, ale cyfra 18 i pociągi w Lublinie. To warto zapamiętać. I teraz tak, śniła mi się premier chyba, pani Meloni, minister Włoch po prostu, kobieta. I widziałem ją dzisiaj w tym śnie, ale był taki zwrot, takie słowa, że zachorowała błyskawicznie. Taki przekaz i teraz zobaczymy, czy to też się sprawdzi. I teraz nawiążę do tych słów, że zachorowała błyskawicznie, że właśnie zauważcie, że jak gdyby coraz szybciej biegnie czas. Jest poniedziałek, zaraz już jest piątek, dopiero był 1 września, obchodziliśmy kolejną rocznicę wybuchu II wojny światowej, już jest 25 września. Już niektórzy myślą o reklamach na Boże Narodzenie i tak ten czas zapycha, wszystko dzieje się błyskawicznie. I teraz tutaj a propos tego słowa błyskawicznie, to właśnie nawiążę do tych naszych ostatnich tragedii związanych z powodzią, które też nomen omen wydarzyły się błyskawicznie. I teraz po pierwsze tak, ja oczywiście może jestem troszkę bardziej sensytywny, pomyślałem, że za dużo im ze swojej emerytury nie pomogę, ale wziąłem 100 zł do ręki i poszedłem do banku. No i tutaj trochę mnie pani na początek zniechęciła, bo tak, po pierwsze w banku PKO, powiem wyraźnie w moim banku, co ogólnie nie narzekam, Pani mnie zniechęciła, bo powiedziała najpierw tak, proszę dowód osobisty. No a ja chciałem, żeby to było troszeczkę dyskretnie, incognito, po co mnie ten dowód podawać? W ogóle teraz dowód w banku to taki temat drażliwy z tym wyłudzeniem kredytów i tak dalej. Więc już mi się czerwona lampka oświeciła z tym dowodem. Poza tym powiedziała mi, że za tą opłatę, co prawdopodobnie mogło być nieprawdą, bo gdyby weszła gdzieś tam w głąb internetu, to by się okazało, że nie. Ale powiedziała mi, że za ten przekaz pomocy muszę zapłacić 20 zł. No i wyszedłem z tego banku, poszedłem gdzie indziej. Okazało się jednak, że można to zrobić bardziej dyskretnie i spokojnie, także nie za dużo te moje 100 zł, ale po prostu poczuwam się do obowiązku pomocy takim ludziom, którym w sumie w jednym momencie nie zostało nic do życia. No i teraz tak, tu jest a propos temat jeszcze taki, aha, jeszcze wam powiem a propos snów, ale to taki był obrazek już może sprzed tygodnia, że księdza okradli na plebanii. Więc tutaj już jest ten zalążek, zobaczcie, tej naszej mentalności, o którą jeszcze zapytam trochę później, bo o co chodzi? Szlag mnie trafił, jak zaczęli się pojawiać szabrownicy na tych terenach, gdzie ludzie zostali z niczym. Szlag mnie trafia, jak bandyci na drogach zabijają innych niewinnych, spokojnych ludzi i ci ludzie bandyci śmieją się nam w twarz. Uciekają do Dubaju, uciekają do Niemiec. Oni wielcy nie zgadzają się na ekstradycję. To ja się pytam, kto tu rządzi? A propos kto tu rządzi, później jeszcze mieli pretensje do prezydenta Dudy, że w odpowiednim czasie na te tereny powodziowe nie przyjechał. Ja się dziwiłem tej informacji a propos naszego prezydenta, że chciał bardzo mocno, stanowczo przed wyborami w Ameryce spotkać się z Donaldem Trumpem. Później pisze, że Trump to jego przyjaciel, a ja twierdzę i ktoś tak samo pomyślał, odradzili tą wizytę z Trumpem, rozmowę, bo należy poczekać, co naród amerykański wybierze, czy to będzie Harris, czy to będzie Trump, dopiero wtedy jechać do wybranego prezydenta. Ale a propos głowy państwa, a propos tych szabrowników, tych bandytów różnych, ja się pytam, po pierwsze, czy my jesteśmy jednym narodem? Dlaczego tak pytam? Bo po pierwsze, jeszcze znowu wrócę do prezydenta Dudy, do naszych prokuratorów, do sytuacji, która jest. Ja jestem katolikiem, ale należy zapytać, kiedy w Polsce będzie kara śmierci.
Bo sobie nie poradzimy z tymi ludźmi po prostu, tak? W ten sposób. I teraz zobaczcie, tu jest sytuacja globalna, międzynarodowa w ten sposób. Na całym wschodzie mamy wojnę. Na naszym bliższym wschodzie, czyli na Ukrainie. Rządzi Putin tam. Rządzi w cały świat, zabija ludzi, morduje, każdy zna tą historię. Ale na 100% już Putin zaczął przyglądać się ziemi u nas na północy, gdzie Kaliningrad, gdzie nazywa się teraz Królewiec. Każdy wie, o czym mówię. Ja opowiadałem kiedyś o złym dniu 6 sierpnia dla Warszawy. Mówiłem już dawno, od 2012 roku piszę na Facebooku, że od strony Kaliningradu przyleci Iskander. I teraz Putin naciska tam, na tamte ziemię, tak jakby przygotowywał się właśnie, i pisze to w internecie, ktoś zauważył, jakby przygotowywał Rosję i świat na to, że pójdzie, będzie atakował Litwę, Łotwę i Estonię, żeby przedrzeć się do Królewca. I tak się układa przyszłość, że ino patrzeć, jak kiedyś bombka z północy do nas przyleci. Ale Putin w tej chwili bardzo pilnie nam się przygląda. I tak jak ja mówię o tej jednej bombce, tak on myśli tak, jeśli chodzi o Polaczków i o ich brak solidarności i to, co robią przy okazji powodzi, to wystarczy, że ja im rzucę jedną bombkę, a oni załatwią się sami po prostu. Ja myślę, że taki jest sposób myślenia Putina, jeśli chodzi o nas w tej chwili. Niczym dobrym się nie wykazujemy. I teraz powiem wam, że pewnie wielu, wielu pojedynczych ludzi, wiele takich wojskowych organizacji cichych, wszyscy myślą i kombinują, być może i prezydenci państw, kombinują, jak się pozbyć Putina po prostu, no żeby go zlikwidować jak najszybciej. Nie wiem, ja nie jestem od tego, ale opowiem wam też kolejny sen i w sumie taki powolutku, dlatego że przy okazji snów pojawiają mi się postacie. Już opowiadałem o tych postaciach. W tym przypadku jestem gdzieś znowu przy torach. Tory, jak gdyby w tym śnie są taką... No chodzi mi o to, że te tory są takim symbolem właśnie między tym, gdzie ja dochodziłem do tych torów, a tym, co miało się wydarzyć za torami, czyli już jak gdyby za jakąś granicą. Idąc wzdłuż tych torów, wiedziałem, że idę w stronę takiego małego przejazdu kolejowego. Było ciemno, bardzo ciemno. Mijała mnie kobieta.
Ta kobieta może odegrać kiedyś jak gdyby pewne znaczenie, bo jeśli nie pokaże się ona tutaj w tym wymiarze, to może być, że ona była zwiastunem tego, co się wydarzy. A między innymi prawdopodobnie jeszcze zanim Putin odejdzie zupełnie gdzieś tam do piekła, to będzie na niego zamach, ale taki dosyć solidny. I powiem wam, że tak, w tym śnie przeszedłem przez te tory i trafiłem do budynku i to był rodzaj klubu. Ale było bardzo ciemno. Musiałem mieć prawie oczy jak sowa w tym śnie. I tak, z prawej strony podszedł do mnie chyba ochroniarz. Ktoś bardzo ogromny. Widziałem postać ciemną, szturchnął mnie, ale bez słów, tak jakby wiedział, że coś dzieje się dziwnego i mnie przepuścił. Poszedłem dalej. Minąłem ławkę z lewej strony. W tym roku widziałem, że siedzi Putin na ławce z kimś, jakby z ochrony. I były dwie osoby z prawej strony na ławce. Ja w tej chwili skupiam się na tym, co widzę. Widziałem, że było z przodu okno, ale to okno było zabite chyba deskami. Ja podeszłem do tego okna, odwróciłem się plecami do niego, stanąłem i w pewnym momencie dostałem takiego przyspieszenia, że doskoczyłem do tego człowieka, który w tym momencie był z lewej mojej strony. Zerwałem mu z nogi ogromnego buta typu kozak, taki, ale taki solidny jakby z okuciami i tym butem natychmiast rzuciłem w Putina na prawo. Także w moim śnie Putin dostał butem. Jakie będzie znaczenie tego snu w sumie to na razie nie wiem. Czy sprawdzi się dosłownie, czy to jest znowu jakiś symbol, zobaczymy. I teraz tak, wróciłbym jeszcze do tych powodzi i w sumie już do tych globalnych tragedii, które Ziemię spotykają, czyli tu pożary, tu powodzie i po prostu chodzi mi o ten wątek tej kary śmierci, że oczywiście w niektórych krajach jest. U nas jest oczywiście zaraz och i ach, bo jak ktoś kogoś zabije, nawet złośliwie, najbardziej złośliwie, to zaraz dołączają się ci od praw człowieka, że nie wolno i tak dalej. Ale zobaczcie, a propos pożarów, palą się tysiące, setki tysięcy hektarów, jak ostatnio w Hiszpanii. Okazało się, że ktoś te lasy podpala. Zresztą w Portugalii chyba a propos też. Więc łapią takiego podpalacza I trzeba go latami utrzymywać, dać mu jeść, dać mu pić, oprać najczęściej. A to powinno być więzienie ciężkie, gdzie w rogu celi stoi beczka 200-litrowa pełna wody z kijankami, jakaś łopatka i masz i pij. Tak to powinno wyglądać. Tak samo lasy Amazonii w Ameryce Południowej. Ja temu nie zaradzę, ale tam znowu w telewizji pisało, że znowu podpalają te lasy. Przecież to są płuca, nasze płuca naszej ziemi. W końcu to wszystko kiedyś padnie, przestaniemy, nie będziemy mieć czym oddychać i kolejne pokolenie, któreś tam trzecie czy czwarte po prostu umrze z braku tlenu. I teraz już powolutku, bo troszeczkę żem się uruchomił. Teraz tak, jeszcze a propos snów i tragedii. W sumie to całkiem niedawno śnił mi się huragan nad Paryżem. Nad Paryżem we Francji. I też w sumie na to czekam. I tak, a propos jeszcze teraz może przywódców, bo się trochę doczepiłem do naszego prezydenta, że powinien działać z tą naszą polską patologią. Taki miał być mój główny przekaz. I tym, że sobie chciał jechać do Donalda Trumpa, z nim sobie porozmawiać. Więc powiem wam tak, że nie mam też nic przeciwko temu, bo ja jestem jak gdyby apolityczny, można w ten sposób nawet powiedzieć. Ale interesują mnie wybory w Stanach Zjednoczonych a propos mojej przepowiedni z roku chyba już 2000, gdzie kiedyś kobieta, taka blondynka, już to opowiadałem, powiedziała, że odpowiedziała na moje pytanie, kiedy zapytałem po prostu, no, kiedy mi ludzie uwierzą w te moje sny i przepowiednie. Ona wtedy powiedziała z naciskiem na wtedy, że wtedy ci ludzie uwierzą, jak prezydentem Stanów Zjednoczonych zostanie kobieta. I później był taki przepis, że <clears throat> taki przekaz, przepraszam, że nie czepiam się wyglądu Donalda Trumpa, ale różnie go porównują, więc ktoś z tamtej strony mądrzejszy niż my, ludzie wszyscy razem, ktoś powiedział, że rozbiorą prosiaczka. Więc pomyślałem po prostu, że chyba chodzi o Donalda Trumpa. I zobaczcie, już <clears throat> drugi zamach był w tej chwili. <clears throat> Czyli jest jakaś akcja. Nie wyobrażam sobie, <clears throat> jeśli wybiorą, jeśli społeczeństwo wybierze Donalda Trumpa, to będzie taki sam cyrk, jak ci, co się tłumaczą w Anglii z Brexitem, że chcieli sobie żart zrobić przy głosowaniu i teraz żałują. Może tak być, ale ostatnio widziałem Donalda Trumpa w lesie.
Jeśli las, to już jest kłopot. Po prostu. I jeśli kłopot, no to może być przeróżny. Ja opowiadałem nieraz o symbolach. Jeśli sen się sprawdza, na przykład jakaś sytuacja i występują pewne symbole, jak las, jak zęby, jak kościół, co na pewno się sprawdzi, to w tym przypadku właśnie las jest symbolem kłopotu. I powiem wam, że gdzieś w tym śnie wystąpił granat. Ale nie taki do jedzenia, tylko granat wybuchowy, zaczepny czy jakiś tam inny wojskowy. I to nie jest życzenie śmierci, absolutnie jak w tym filmie. Tylko opowiadam wam sny, że wariatów nam nie brakuje przeróżnych. I w sumie nawet Joe Biden, w tej chwili obecny prezydent Ameryki, co nie lubią się, wręcz może nienawidzą z Trumpem, powiedział, że nie powinno być żadnej agresji politycznej i nie powinno. Ale ten granat mi gdzieś wystąpił i dlatego o tym mówię. I teraz jeszcze a propos przywódców tych po prostu z najwyższej półki, to też może kilka dni do tyłu, bo ja tak zapisuję te ważniejsze sny i teraz chciałem być mądrzejszy do przodu, myśląc o tym filmiku. Napisałem, widziałem papieża naszego obecnego, papieża Franciszka. I co mogę powiedzieć? No w ogóle to tak, wcześniej co mi się śniło, to się okazywało się we śnie, że cyfra 8, tak jakby sierpień. Sierpień będzie dla niego złym dniem, miesiącem, ale tam byli ludzie w tym śnie ubrani na biało. Później on gdzieś pojechał tam do tej Indonezji. Znaczy z tymi na biało to ja bardziej w tym śnie pomyślałem, że ludzie po prostu chorzy psychicznie, ale on później pojechał gdzieś tam na daleko, Tajlandia gdzieś był ostatnio <clears throat> z wizytą i tam później był taki obrazek w internecie, jak siedział z tamtymi przywódcami, wśród tamtych przywódców i oni byli ubrani w białe stroje. Być może, że o to chodziło, ale sierpień, przypominam sierpień. I teraz śnił mi się papież. Stał, stał, widziałem go wyraźnie, <clears throat> ale ja dla niego robiłem po prostu grilla. Tak jak po polsku się w Polsce robi, widziałem, że szykuje tam jakieś mięso, coś. On był zadowolony, ja w sumie też. I pytałem się go, czy pije alkohol. I on mi mówił, że pije wódkę. Tak, że pije wódkę, ale wspomniał, ja normalnie widzę kolory, widzę, słyszę słowa w snach i mówił coś, że to wszystko jest na zasadzie takiego umiaru.
Więc ja ucieszyłem się bardzo, że papież przy okazji, i teraz o co chodzi, przy okazji swoich urodzin, że może coś zjeść, że może się coś napić i znowu oczywiście po snach zasięgam przeróżnej wiedzy. Okazało się, że papież ma urodziny jakoś tam w grudniu, więc pewnie przyjdzie mu jeszcze życzenia urodzinowe złożyć. No i to by było na tyle. I teraz jeszcze tak, mówiłem już o tym całkowitym dziadostwie w wojnach, o tej ludzkiej ułomności. Kiedyś oglądałem te programy popularno-naukowe, jak wyginęły dinozaury, więc twierdzę, że Pan Bóg jednak ma plan, widzi, co się dzieje. Wspominałem o nowym początku, od wielkiej dziury, który się zacznie. To wszystko się na pewno sprawdzi. Ale teraz tak, chodzi mi o tą wojnę tam, gdzie Izrael atakuje w tej chwili Liban. I po pierwsze, że tak, Jezus przecież był też Żydem, pochodził z tamtych ziem. I nie wolno się czepiać. Był, jest, wychowaliśmy się na jego historii, ja tą historię sam uwielbiam. I jest tylko takie pytanie, zobaczcie, podstawowe. To jest tak zwana Ziemia Święta. Tam rządzą trzy religie, czyli judaizm, chrześcijaństwo i islam. Tam rządzą budynkami, katedrami, cokolwiek, kawałkami ziemi. I oni przez setki lat bez przerwy są ze sobą skłóceni. Same te trzy religie tam, na tak zwanej Ziemi Świętej. Co samo słowo swoje znaczy, tak? I tu mi się znowu przypomniał sen z Jezusem, już opowiadałem, jak spotkaliśmy się kiedyś nocą we śnie, przed blokiem. Może ktoś się w tej chwili zaśmieje, ale ja takie spotkania mam wielokrotnie, od wielu lat, od młodych lat spotykam postacie, rozmawiam z nimi, wykorzystuję to, przekazuję. Kiedyś było takie coś, musiałem uklęknąć przed kimś, kto siedział. Ktoś wspomniał, że ja to wszystko daję do internetu, ale mi tego nie zabronił. Więc ja korzystam z tego, wykorzystuję internet. Być może, że gdyby Jezus żył w tych czasach, to pewnie też by to wykorzystywał, te środki przekazu. I pamiętam, jak śnił mi się Jezus tutaj przed blokiem. Przywitaliśmy się i już mówiłem. Powiedział mi takie bardzo dziwne słowa, że budzę w nim strach. Nie wiem dlaczego, o co chodzi.
Ale popatrzył na mnie chwilę i to już będzie takim zakończeniem tego wszystkiego, żeby się nad tym wszystkim zastanowić. Popatrzył na mnie i mówiłem już te słowa. Popatrzył i powiedział tak: a za 250 lat to. I to było niedomówienie, machnął ręką i ten sen mi się rozpłynął. Więc zobaczcie, 250 lat to może są 3, może 4 pokolenia. I to wszystko prawdopodobnie się zakończy. Także czy uda nam się uratować Ziemię? Chyba nie bardzo. Także niech każdy się stara, aby ogarnąć świat wokół siebie, dobrze wychowywać dzieci, dbać o ekologię, nie wyrzucać śmieci pod nogi, nie wrzucać plastików do rzeki. Dbajmy, bo bardzo szybko się to skończy. Także tym nieoptymistycznym akcentem kończę. Pozdrawiam wszystkich, no i być może do następnego usłyszenia.